Dlaczego warto wejść na serwer MaxiGaning? Na przykład dla dobrze zbudowanego spawnu. Konto VIP oczywiście jest tanie. 15 zł za konto VIP. Ale co dodaje konto VIP? Oto takie itemki. Dwarf, łopatka, kilof, diamentowa siekiera i czapeczka. Oraz umiejętność latania komendą fly. Spawn jeszcze jest wyposażony w bramę do netheru. Spawn netheru wygląda tak. Nie zabrakło jeszcze enchantu. Przepraszam za to, że filmik nie jest idealny, ale to mój pierwszy, więc musicie mi to wybaczyć. Resztę informacji znajdziecie na stronie MaxiGame, która będzie w opisie.